Cześć, witajcie z tej strony Kira, to jest kolejny odcinek nowego anime. W tym odcinku krótko opowiem o tytule Danganronpa The Animation, chyba dobrze to wypowiedziałem. Jest to tytuł troszeczkę podobny do mangi Doubt, jeżeli ktoś zna. Troszeczkę też można jakby cały ten motyw historii porównać do Mirai Nikki, jednak bardziej do Doubta. Więc anime opowiada o 15 osobach, które dostają zaproszenie do jakiejś akademii, uczelni, coś w tym stylu. I między innymi do tej 15 zalicza się właśnie nasz główny bohater. Także otrzymuje to zaproszenie i budzi się w pustej sali lekcyjnej, która jest jakoś chroniona ogólnie cała uczelnia przed wyjściem na zewnątrz, nikt nie może wyjść. I potem kieruje się do sali gimnastycznej, chyba to właśnie była sala gimnastyczna, i spotyka tam pozostałą 14 uczestników, poznaje ich, wszystko jest spokojnie, ale nagle pojawia się tam taki jakby dyrektor tej szkoły, jest to taka pluszowa jakby maskotka i wszystko im tłumaczy, o co chodzi, że jest to miejsce zamknięte, skąd nie mogą wyjść i żeby jeżeli jakaś osoba chciałaby wyjść, to wtedy ta osoba musi kogoś zabić i następnie nikt nie może się dowiedzieć o tym, że ona to zrobiła. Jeżeli jej się to uda, to wtedy jakby jest taki sąd, na którym wszyscy dyskutują, kto mógł to zrobić. Jeżeli uda im się odgadnąć i rzeczywiście zgadną, że kto to zrobił, to wtedy ta osoba, która to zrobiła, idzie na sąd i jest po prostu egzekucja i jest zabita. Jeżeli wskażą złą osobę, wtedy reszta uczestników poza tą winną osobą po prostu idą na egzekucję i tylko winna osoba zostaje. To jakoś było chyba w ten sposób, mam nadzieję, że nic nie poprzekręcałem. Więc i tak się właśnie przedstawiają te zasady tej gry. Oczywiście mogą się nie zabijać, mogą tam żyć, bo jedzenie też tam mają wszystko. Żyć mogą, jednak nie wszyscy jakby wytrzymują i no wiadomo, spośród 15 osób ciężko, żeby wszystkie w zgodzie na coś takiego zgodziły. Więc po prostu będą tam różne sytuacje. Nie wiem, czy wspomniałem, ale chyba na razie są 3 odcinki. Tam czwarty jakoś chyba powoli jest. No i ja osobiście lubię takie gatunki, których jest mało chyba. No, jedynie manga Doubt jest najbardziej zbliżona do tego motywu. Oczywiście z tytułów, których znam, chyba że jest coś więcej. Bardzo chętnie bym się coś takiego zobaczył, jeżeli wiecie, czy jest coś takiego. Możecie też napisać. No i tak się przedstawia właśnie główny ciąg fabularny tej historii. Jeżeli lubicie tego typu historii, to naprawdę, naprawdę zachęcam. No, początek jest tylko taki trochę, że wszystko się za szybko może dzieje, ale myślę, że ogólnie sam motyw tej historii wystarcza, żeby anime było już było zachętą i żeby stwierdzić, że jest fajne. Więc to wszystko tak się przedstawia to jakby na początku, więc kończę już ten odcinek i tyle, więc trzymajcie się, cześć.